Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani bracia i siostry, będąc tutaj nad morzem, wypadałoby, abyśmy się razem z drugim klerykiem przedstawili. To tak zacznę od tego kleryka, który jest za moimi plecami. Jest to kleryk Grzegorz, jest już na roku drugim. Ja natomiast mam na imię Gracjan i jestem na roku czwartym. Na początku chcielibyśmy wyrazić naszą wielką wdzięczność, iż mamy taką możliwość spotkania się z wami, tymi wszystkimi, którzy zjechali tutaj nad Bałtyk z różnych stron Polski, a może też Europy, ewentualnie świata, i że wszyscy razem możemy spotkać się tu przy stole eucharystycznym. I chciałbym zacząć od takiej krótkiej opowieści. Otóż jesienią tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku młody, ośmioletni chłopiec, jak to dziecko, odczuł pragnienie śpiewania. W związku z tym zapisał się do scholi dziecięcej i udzielał się w tej scholi razem z innymi dziećmi. Były to dzieci pierwszokomunijne. Śpiewał, wywarło to na nim jakieś tam wielkie wrażenie, też obecność księdza katechety. I był bardzo z tym związany i bardzo lubił śpiewać. Nadszedł na jednej ze zbiórek, na, na, na jednym z takich prób śpiewu, podszedł do niego ksiądz, który był odpowiedzialny za ministrantów. I ten ksiądz powiedział do niego takie zdanie: albo zostaniesz ministrantem, albo wyrzucę cię ze scholi. Wiadomo, jak to mogło zabrzmieć w uszach ośmioletniego dziecka. Przerażone, z płaczem, wróciło do domu, pożaliło się, że no bo jak to ksiądz może powiedzieć, że wyrzuci mnie ze scholi. Ośmioletnie dziecko wówczas przekonane o swoim wielkim talencie artystycznym bardzo chciało śpiewać. Jednak po jakimś tam czasie no, zostało tym ministrantem, chociaż na początku nie rozumiało, o co tam chodzi, dlaczego ma służyć. To jakoś no, nie, nie pociągało tego chłopaka. I gdzieś tak z czasem zaczął dojrzewać, dojrzewała w nim myśl, no może, może pójdzie do seminarium. Te myśli gdzieś były wypierane, to na pewno było i w gimnazjum, i, i, i w liceum, jednak kiedy przyszedł maj dwa tysiące siódmego roku, tenże chłopak, tylko że już kilkunastoletni, który jeszcze parę lat wcześniej wierzył w swój artystyczny talent śpiewania, złożył papiery do seminarium. I tenże sam chłopak już po trzech latach w seminarium w lipcu dwa tysiące dziesiątego roku stoi przed wami. Także tutaj właśnie chciałbym podkreślić ten wielki aspekt, Iż na początku wydawało się, iż usłyszenie w moich uszach od księdza, że no, nie, jak się nie zapiszesz na ministranta, wylecisz ze scholi dziecięcej, no ja to pamiętam, jak, jakby to się wydarzyło wczoraj i z całą niewzruszoną pewnością mogę teraz powiedzieć, iż wtedy gdzieś tak jako dziecko mogłem usłyszeć właśnie te słowa Pana Jezusa, że żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. I tamten moment był na pewno tym momentem kulminacyjnym, który zadecydował o tym, iż teraz jestem już na, na, na czwartym roku w seminarium, a tym samym będąc na tym roku mam możliwość spotkania się tutaj z wami w tej jednej z tych nadmorskich parafii. I dlatego tak też pokrótce chciałbym opowiedzieć o, o, o życiu w seminarium, które jest związane z kształtowaniem się w takich czterech formacjach, to znaczy mamy kształcić się w formacji ludzkiej, duchowej, intelektualnej i pastoralnej. Najtrudniej chyba na samym początku, na samym początku jako dwudziestoletniemu chłopakowi jest traktować się w formacji ludzkiej. Dlaczego? Dlatego, ponieważ pójście do seminarium jest związane z czymś, co dla wielu z nas może się wydawać nierealne. A czym jest nieposiadanie telefonu komórkowego, nieposiadanie telewizora, nieposiadanie komputeru, dość ograniczony dostęp do internetu. I tutaj chciałbym powiedzieć jako, no, jako dwudziestodwuletnia osoba, jako dwudziestodwuletni kleryk, że tak, w dzisiejszych czasach jest możliwe życie bez, bez telefonu komórkowego, bez internetu i dzięki temu człowiek zaczyna odkrywać takie wartości, które gdzieś no, przysłaniają mu te, te, te rzeczy materialne. Kolejną formacją, którą gdzieś kształtuję, znaczy jeszcze wracając do tej formacji ludzkiej, wstajemy dosyć wcześnie, znaczy mam świadomość, że tutaj niektórzy z nas wstają jeszcze wcześniej, ale no to jest to godzina piąta czterdzieści pięć. O godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści gasimy już światła, już obowiązuje cisza nocna. Od godziny dwudziestej każdego dnia obowiązuje tak zwane silentium religiosum, czyli jest to tak zwana święta cisza i w tym czasie no, nie prowadzimy ze sobą żadnych rozmów i ta cisza trwa od godziny dwudziestej każdego wieczoru do śniadania kolejnego poranka. Kolejną kształtowaną przez nas formacją jest formacja intelektualna. Jesteśmy, będąc w seminarium, jesteśmy również studentami Uniwersytetu Szczecińskiego Wydziału Teologicznego. I tutaj w tym miejscu, tak jak to czyniłem na ostatnich mszach świętych również, pragnąłbym bardzo gorąco i serdecznie podziękować w sposób szczególny księdzu proboszczowi, który obecnie jest w konfesjonale, nie tyle już za, za gościnę na tej parafii, co też za trud wkładany w naszą formację, z tego względu, iż ksiądz proboszcz jest wieloletnim profesorem w naszym seminarium i wykłada filozofię.
Kolejnym elementem, w którym się kształtujemy, jest to formacja pastoralna. Ta formacja jest kształtowana również przez takie spotkania jak, jak, jak dzisiaj. I nie ukrywam, że pierwszy raz w życiu mam możliwość takiego mówienia podczas kazania, także no, trzęsę się jak galareta, mówiąc tak dosyć kolokwialnie, jestem zestresowany, ale staram się to, co powiedzieć, to coś gdzieś, gdzie mi tam leży głęboko na sercu, tak żeby przedstawić niektórym z nas tutaj tą, to, to, te realia życia seminaryjnego, które no nie dla wszystkich są dostępne. Kształtowanie formacji pastoralnej polega też, głównie przygotowujemy się do tego, jak pracować z ludźmi. Jest w tym również zawarty taki element tak zwanych praktyk, takich jak piesze pielgrzymki, udział w rekolekcjach oazowych, czy chociażby pomoc w domu opieki społecznej i opiekowanie się ludźmi chorymi i niepełnosprawnymi. I kolejnym elementem, w którym mamy możliwość się kształtowania, a którego formacja w kształtowaniu trwa najdłużej, no jest to formacja duchowa, gdyż jak sama nazwa wskazuje, ta formacja jest związana z duchem. Mamy w seminarium ojców duchownych. Rozmowy z nimi polegają na, mają taką samą zasadę tajemnicy, jak spowiedź święta. Są one związane z tym, iż my po prostu rozmawiamy z tymi ojcami duchownymi na ten temat, co nas boli, co nas wzmacnia, jak przeżywamy swoje i, i nasze powołanie. I tutaj będąc gdzieś przy temacie tej, tej formacji duchowej, kochani, chciałbym was prosić o jedno. W imieniu własnym, Grześka, jak i wszystkich kleryków, chcielibyśmy was prosić o modlitwę. Dlaczego? Dlatego, iż nic tak nie buduje naszej świadomości, jak fakt, iż modlą się za nas ludzie. Owszem, pomoc materialna też jest potrzebna, ale ona nie jest aż w takim wymiarze tak wielka, jak, jak, jak pomoc duchowa. I w związku z tym pozwolę sobie użyć takiego porównania, iż jesteśmy nad morzem i może będąc gdzieś przy tej tematyce wody, ja od paru lat, znaczy od trzech lat gdzieś tak we mnie to dojrzewa, że jestem na morzu własnego powołania ze swoim statkiem. Statkiem, który może nie jest wielki, ale jest jakoś tak budowany, sukcesywnie powiększany przez dwadzieścia dwa lata życia, chodzenia po tym globie ziemskim. Statkiem, który pływa po wodach, gdzie w niektóre dni jest spokój, jest cisza i, i można przez burtę podziwiać piękne widoki. Ale jest również tym statkiem, który w wiele dni jest poddawany różnym sztormom. Fale z wielką siłą, z wielką prędkością Biją o, o burtę tego statku i czymś takim jak jest, drodzy bracia i siostry, wasza modlitwa, to jest ta latarnia morska, która znajduje się na samym horyzoncie. Gdzieś, gdzie płynę i wiem, że mam świadomość tego, że mogę zaraz utonąć, czy że statek może pójść na dno, może nie przeżyć tej burzy. Latarnia morska, w której, dzięki której pojawia się wasza modlitwa, która jest na horyzoncie, powoduje to, iż człowiek nabiera tego takiego wielkiego wewnętrznego spokoju. I o to właśnie, kochani, w imieniu swoim, jak i wszystkich kleryków chcielibyśmy was bardzo gorąco i serdecznie prosić o tą modlitwę. Życząc tym samym, abyśmy w każdym kolejnym dniu otwierali się wszyscy na siebie nawzajem z tymi, których mijamy, czy tutaj podczas wakacji na plaży, na deptakach, czy tych, których mijamy w pracy, w szkole. Idzie, można zauważyć taką tendencję w dzisiejszych czasach, iż wsiadając chociażby do pociągu, kiedy wchodzimy do przedziału, siadamy i przez kilkanaście godzin nawet nie jesteśmy w stanie zamienić ani jednego słowa z tą osobą, która siedzi obok nas. Ktoś czyta gazetę, ktoś słucha muzyki, ktoś czyta książkę. Nie mówię, że to jest złe, bo to jest bardzo dobre, ale starajmy się wszyscy razem na siebie otwierać i żeby to otwieranie powodowało radość. Tą radość, która będzie pojawiać się na naszych twarzach, ale przede wszystkim, żeby ta radość pojawiała się na naszych sercach, tutaj podczas tych wakacji i w każdym kolejnym dniu naszego życia.